Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Paczuszka. <clears throat> I tutaj przy okazji pozdrawiam Karola Chorwata. Właśnie od niego jest ta paczuszka. Słyszałem, że jakieś gratisy mi podorzucał, coś tam, coś tam. Faktycznie paczka jest dość wypakowana. Zobaczymy, co nam tu ciekawego Karol przesłał. Ale masz kozak kopertę, tyle mogę ci powiedzieć. Props za nią na pewno. I mówił, że na pewno się na shorts się bym nie zdążył. Ej, ale mega ta koperta. Daj znaka, skąd ją masz. O Jezu, o, coś ty mi tu zapakował, matko boska. Ale dostaliśmy od Karola kart. Z tego co kojarzę, to miałem tutaj zamówione u niego chyba 4 karty. Czuję się trochę teraz, jak oglądałem ostatnio sobie Szalonego Kolekcjonera, to podobnie się czuję, że dostawał karty, o których nie wiedział, co miał dostać. I dzisiaj właśnie taką paczkę Karol mi tu zrobił. Oczywiście spoko, przy następnej wymianie ja też tam od ciebie coś dorzucę. Spokojnie. Teraz jak tu się do tego dostać? Dobre pytanie, te woreczki sobie przetniemy. Ach, o. Dobra. Co my tu mamy? O Jezu, patrzcie, patrzcie. Karol uzupełnia nam kolekcję Barcelony. Rafinha, patrzcie, co za karty fajne. Jezu, o, patrzcie. Do tego Griezmann. Lewy. No to chyba coś do konkursu też dorzucimy wam. Patrzcie, co nam tutaj <laughs> Karol dorzucił. 3 silverki, 5 Lewandowskich. Patrzcie, Messi. 600 gol w karierze. Mega fajnie, dzięki Karol. Tego się nie spodziewałem. No mnie, widzicie, prezent wielkanocny przyszedł chyba wcześniej. Tutaj karty z Ekstraklasy. Też mega fajna sprawa. Jest Legia. Jest Lech Poznań. Drągowski. Herb Wisły. Zubas. Mega lubię tego zawodnika. Robert Jeż.
Jakoś, jak tu się dostać do tych paczek? O, chyba mam patent. Więc mówię, to czego ja nie będę potrzebować, już dam wam w konkursie też, żeby nie było. Ale na pewno nie liczcie na karty Barcelony. Jezu, to żeby nie uszkodzić. Dobra. Subotic, Darmian, Cillessen, Kondogbia, Alaba, Ter Stegen. O, to do Barcy tutaj już ląduje sobie na pewno. Mkhitaryan, Diego Lopez, Cerci, Pereira. O, i tu z nowego Topsa. Uuu, co to za karta fajna. To jest naklejeczka, a nie karta. Patrzcie, Fati, Champions League 2122. Mega fajna. Tu karta Rakitic, Iniesta. Ona jest z FIFA chyba. Tak, to są te takie foliowane. Mega fajna. Do tego key player Dani Alves. <coughs> Też mega spoko. Jezu, a tych kart tu jeszcze jest i jest, ludzie. Dobra, tu jest tak, tu są moje karty, które zamówiłem, to przy okazji wam pokażę do zamknięcia setu z Polski. Jest to Świderski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski i limita Pedriego. O, dobrze, chciałem właśnie ją kupić, zapomniałem całkowicie, Karol, że u ciebie wziąłem limitę Pedriego. Tutaj jeszcze też base'y są, mega fajnie. Do Barcelony odkładamy. Tutaj z tamtego roku karty specjalne. Ibra, Pedri. O, patrzcie, Cristiano Ronaldo z Brazylii. Jeszcze jaki fajny stan. Znaczy stan cudowny. Ogólnie Karol ma w bardzo dobrym stanie karty. Pedro, Jordi Alba. Tutaj karta chyba z Topsa. Nie z Topsa, tylko z Fantopu. Mega fajna, z Messim. Co jeszcze zostało? Coś tu jeszcze mamy. Więc jak widzicie, <clears throat> z Karolem opłaca się wymieniać. Jest chyba na grupce u mnie, jak się nie mylę. Jezusie. Co my tu jeszcze mamy? Odcinek miał trwać chwilę, a patrzcie, ile trwa. Z FIFA 365. O kurde, patrzcie, co nam dał kolega. Ja cię kręcę. No to kozak, kozak opcja. Mówię, na pewno, Karol, przy następnych zmianach się gdzieś tam odwdzięczę. Coś ci wrzucę. Tu jeszcze plus. Znaczy plus najpierw Krzysiu Piątek, a tu już jest chyba ta nowa, tak, Premier League. Aubameyang, Rodri. Ej, dobrze pokazuję? Dobrze.
Mega fajnie ogólnie wyglądają karty. Jest Leeds. Więc no co wam mogę powiedzieć, widzicie, <clears throat> moje karty, które miały do mnie przyjść, to były te cztery. A przyszło do mnie naręcze kart mega fajnych. Mega dziękuję. Tutaj Cristiano Ronaldo z Brazylii. Mega fajna karta. Trochę base'ów. FIFA 365, może nawet coś uzupełni z moich braków. No i to, co się najbardziej cieszę, czyli kolejne karty do mojego barcelonowego albumu. No i tu jeszcze ten lewy, lewego muszę tu odłożyć. Więc mega, mega, mega dzięki, Karol. Mówię, na pewno tam później przy następnych wymianach myślę, że trochę ich będzie. To jakby będę miał możliwość odwdzięczenia ci się. A ja wam serdecznie dziękuję i mówię, jak widzicie, warto wymieniać się z Karolem. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. No i zapraszam was na grupę na Facebooku. Siemaneczko, cześć!